Dzisiaj rozbieramy The Last of Us jeden na czynniki pierwsze. Po przejściu tej gry kilkanaście razy, splatynowaniu jej oraz posiedzeniu kilkunastu godzin w fandomie, stworzyłem dla was materiał, gdzie będę rozbierał tą grę na czynniki pierwsze. Odpowiemy sobie tutaj na dwa kluczowe pytania. Dlaczego ta gra miała taki kult, kiedy wyszła i czy faktycznie jest tak dobra jak wtedy? Oraz czy po ponad dziesięciu latach od premiery gra jest dalej tak samo dobra albo chociaż grywalna. Zapraszam. Zaczniemy sobie od opisania historii gry. Więc o czym opowiada gra? Gra opowiada historię Joela, straumatyzowanego tatusia, który stracił swoją córkę. Stało to się na skutek apokalipsy zombie. Dość prosta formuła. Joel przez to, że stracił swoją całą praktycznie rodzinę, stał się strasznie zgorzkniałym takim chamem. Natomiast w pewnym momencie dostaje zadanie, żeby przetransportować pewną paczkę do dalekiego, bardzo dalekiego punktu. Tą paczką okazuje się dziecko, mianowicie nasza Ellie, czyli druga główna postać całej gry. I gra opowiada o tym, jak na początku z oschłej relacji, bez żadnych emocji, tylko czystej kalkulacji, doszli do relacji ojca z córką. I teraz rozwiniemy sobie na początek postać Joela. Joel, tak jak powiedziałem, jest to straumatyzowany facet, który stracił swoją córkę i żonę kiedyś tam, natomiast tu nie mamy większych informacji. Na skutek tego stał się strasznie wyrachowany i jego empatia praktycznie spadła do zera. Zanim jeszcze poznaje Ellie, Joel jest typem bardzo takiego wrogiego najemnika, tak bym go bardzo nazwał. Wykonywał zadanie bez zająknięcia się, nieważne czy to było dostarczenie towaru, czy zabijanie ludzi. W grze mamy nawet powiedziane, że kilkukrotnie brał nawet udział w obławach na ludzi. Albo więc mamy człowieka, który no zbyt bardzo tutaj miłosierny nie jest. Zwłaszcza że gra się dzieje po dwudziestu latach od dnia wystąpienia apokalipsy, czyli Joel jest już wprawionym wojem z dwudziestoletnim stażem. Teraz sobie porozmawiajmy o relacji Ellie i Joela. Wiemy już, jak jest Joel, ale jaka jest Ellie? Ellie jest dość podobna, ale nie do końca. Ellie poznajemy, jak nie jest nawet osobą pełnoletnią, jest zwykłą nastolatką. Natomiast dość radzącą sobie w życiu, ponieważ była z organizacją, którą nazywamy Świetlikami, więc jest nauczona podstaw przetrwania. Zna podstawową obsługę broni, bardzo podstawową, oraz jako taką umie posługiwać się nożem. Natomiast żadnym mistrzem survivalu nie jest w przeciwieństwie do naszego Joela. Głównie po czym określamy Ellie, to jest jej charakter. Mianowicie charakter ma typowego dzie- dziecka, który ma kryzys nie wiem, tożsamości, dojrze- dojrzewania, kryzys wieku nastoletniego, tak by to nazwał. Jest opryskliwa, nie słucha się i myśli, że wszystko wie najlepiej. Cały czas trzeba trzymać ją pod butem, bo ci spierdoli. Taka jest to przynajmniej na początku postać. Teraz porozmawiamy sobie o narracji, czyli jak ta ich relacja jest tutaj rozwijana. I na początku porozmawiamy sobie, jak Joel i Ellie traktują siebie na początku. Na początku Joel w ogóle nie ufa Ellie. Ellie jest dla niego po prostu czystym produktem, paczką, którą musi dostarczyć. Na dowód tego nie daje jej nawet broni. Mimo że ma jej dość sporo i dość sporo jej zbierają, no to nie daje jej w ogóle się bronić. Nie ufa jej na tyle, żeby dać jej broń, bo może mu strzelić po prostu w plecy. I tak samo Ellie nie ufa w ogóle Joelowi, pomagają sobie jeśli trzeba, natomiast zaufanie jest na poziomie zera. W środku gry, po kilkunastu godzinach, w grze kilkunastu dniach, dostajemy pierwszy raz taki dowód zaufania Joela do Ellie. Objawia się to tym, że Joel daje jej strzelać ze snajperki. Co prawda wystąpiło to dość nieprzyjemnych okolicznościach, ponieważ musieli się dostać z punktu A do punktu B, natomiast musieli wyrżnąć ludzi. A że było to dość trudne zadanie, no to dał Ellie snajperkę, żeby go osłaniało, kiedy on będzie z dołu ich po prostu odpierdzielał. I po tej scenie, kiedy się faktycznie Ellie spisała i pomogła Joelowi, wygrała od niego własny mini pistolecik. Co ma pokazywać graczowi, że ich relacja z- zaczyna stopniowo, stopniowo iść w górę i Joel zaczyna ufać Ellie. Natomiast najlepiej to wybrzmiewa, kiedy w końcu docieramy do połowy jakby naszej podróży, mianowicie do naszego brata Tomiego. Tam jest scena, gdzie po prostu Joel chce oddać Ellie, ponieważ uważa, że z Tommy będzie bezpieczniejsza i że on dużo lepiej wykona to zadanie. Na tym etapie Joel coś czuje do Ellie, natomiast nie chce jej, żeby nie powtórzyło się to samo, co z jego córką, która miała na imię Sara. Dlatego chce po prostu oddać Ellie w cudze ręce, żeby nie musieć jeszcze raz przeżywać śmierci swojego dziecka. Natomiast Ellie nie za bardzo spodobał się ten pomysł, więc po prostu uciekła. Po czym Joel musiał z Tommym ją gonić i tam było jakby pierwsza poważna rozmowa, gdzie Ellie powiedziała, że nie jest jego córką i że bez sensu ją tak traktować. Natomiast głównie wybrzmiewa tam to, że Ellie powiedziała, że też straciła masę ludzi, przez co w końcu dotarła jakkolwiek do Joela, przez co znaleźli swoją wspólną cechę. Przez co Joel zaczął Ellie akceptować. Nie traktować jak córkę, to jeszcze trochę za wcześnie. Natomiast widać, że już ich relacja była zawzięta. I teraz przechodzimy do ostatnich godzin gry. Tam ich relacja jest już rozwinięta na tyle, Że mamy po prostu relację ojciec-córka. W pewnym sensie. Zostało to nakreślone przez twórców bardzo prostym wyborem. Mianowicie w pewnym momencie Ellie może zginąć, ale uratować ludzkość. I Joel może ją albo uratować, przez co nie zginie, ale nie będzie szczepionki na wirusa zombie, albo po prostu jej nie uratować i stracić drugi raz swoją, tym razem przybraną córkę. Co robi Joel? No, że jest traumatyzowany starszym panem, po prostu wyrzyna cały szpital. I to pokazuje, że dla Joela lepiej jest, żeby cierpiała ludzkość, niż żeby przeżywał drugi raz to samo. Drugi raz śmierć swojego dziecka. I tutaj mówimy o całym geniuszu fabularnym tej historii. Ponieważ gra zostawia nas z jednym pytaniem. Ile jesteśmy w stanie zrobić dla osób, które kochamy? Banał, ale bardzo dobrze wybrzmiewa i bardzo dobrze został nakreślony. Teraz pogadamy sobie o postaciach pobocznych. Mianowicie według mnie na tapet wybrzmiewają cztery. Tess, Bill, dwóch braci i Tommy, brat Joela. I po kolei. Zacznijmy od Tess. Tess spotykamy na samym początku. Towarzyszy nam od razu po prologu gry. Jest to kreowana postać na taką ala partnerkę Joela. Natomiast bardzo szybko umiera ze względu na ratowanie Ellie. Po prostu w tej drodze zostaje niefortunnie ugryziona. Przez co Joel traci kolejny raz swoją bliską osobę. I prawdopodobnie tylko, ta, tylko to miała ta postać nakreślić, że Joel traci swoją kolejną osobę, którą mógł być już bliżej. Następnie mamy Billa. Bill jest frustratem, creepem, który mieszka sam w wielkim miasteczku. Natomiast, że jest, ja go nazywam inżynierowym geniuszem, rozstawi wszędzie pułapki i robi sobie takie własne pole bitwy w tym mieście. Natomiast kiedy sięgniemy głębiej, zaczniemy szukać notatek, czytać, okazuje się, że Bill nie jest też takim zgorzkniałym creepem, ponieważ miał swojego partnera, który niefortunnie zginął. A zginął dlatego, że Bill w pewnym momencie powiedział, powiedzieli sobie w sumie, że trzeba się rozstać, no bo lepiej oraz łatwiej przeżyć samemu. Z jakiegoś powodu tak myślał. No i po prostu partner Billa nie przeżył. Co ewidentnie widać w grze, że złamało Billa. I moim zdaniem jest to świetne nawiązanie, co by się mogło stać, jakby Joel oddał Ellie Tomiemu, jego bratu w pewnym momencie. Że najlepiej osoby, na którym jednak nas zależy, trzymać blisko i starać się chronić za wszelką cenę. Natomiast odcięcie się od nich, bo boimy się, że coś im się stanie, może skończyć się dużo gorzej niż w drugą stronę. I moim zdaniem genialnie to pokazuje właśnie postać Billa. Następnie mamy postać dwóch braci. Spotykamy ich w mieście. Jest to Starszy brat i młodszy brat w prawie wieku Ellie, lekko młodszy od niej. Mianowicie ta historia po prostu opowiada o tym, że dwóch braci próbuje uciec z miasta, natomiast mają dość z tym srogie problemy, ponieważ wszędzie kręci się rebelia. I ta historia ma bardzo piękny morał. Mianowicie w pewnym momencie młodszy brat zostaje ugryziony, przez co na skutek umiera. Natomiast starszy brat miał tylko jedną misję, swoją wewnętrzną, czyli go bronić. Kiedy mu się to nie udało, po prostu popełnił samobójstwo. Bardzo ładnie pokazuje nam cel. Pokazuje nam, co się może stać, kiedy tracimy swoją ostatnią ukochaną osobę, ponieważ oni już nie mieli nikogo innego, byli ostatni. Przez co człowiek przestaje w pewnym momencie mieć jakby sens życia, ponieważ stracił wszystkie ukochane osoby. To też jest bardzo ładne nawiązanie do Joela, który właśnie w pewnym momencie stracił absolutnie wszystkie osoby. Więc mamy tu kolejne lustrzane odbicie naszego bohatera. No i czas na czwartą postać, Tomiego, jego brata, młodszego brata. Tommy pełni tutaj funkcję pokazania, jaki Joel był przed znalezieniem Ellie. Wtedy właśnie dowiadujemy się głównie, kim on był, że robił obławy na ludziach, że był de facto mega skurwysynem. I robił to po to faktycznie, żeby przeżyć. I ten wątek nam pokazuje, ile człowiek jest w stanie zrobić krzywdy drugiemu człowiekowi, tylko po to, żeby sam mógł przeżyć. Czyli kolejne odbicie naszego bohatera. Każda z pobocznych postaci w tej grze jest zaprojektowana tak, by pokazywać Joela w jakimś krzywym zwierciadle, bądź wybory, których mógłby podjąć, natomiast nie podjął jednak w głównej linii fabularnej. I to jest cały geniusz pobocznych postaci, że tam każda postać coś przekazuje. Mamy historię za sobą, teraz porozmawiajmy o gameplayu, ale skupmy się na świecie. Mianowicie, czym jest ta gra? Jaki to jest gatunek? Ja bym go nazwał survivalem. Survivalem akcji, w którym po prostu zbieramy zasoby, żeby przeżyć. Natomiast styl, styl poruszania się, styl walki jest zwykłym akcyjniakiem. To jest zwykła korytarzówka. Więc żeby bardziej przybliżyć wam, jak ta gra w sumie wygląda od kuchni, porozmawiajmy od początku, czyli eksploracja. Eksploracja w tej grze wygląda tak, że podczas podróży mamy korytarzowe dość mapy, czyli mamy prosto idziemy i odbijamy leciutko na lewo, leciutko na prawo i po prostu tak sobie eksplorujemy. Nawet jak mamy większe przestrzenie, możemy bardzo łatwo i szybko po kolei sobie je wyzbierać. Po prostu iść od lewa do prawa. Nie mamy takiej otwartej przestrzeni, że nagle się w niej gubimy. I największy plus, zawsze wiemy, gdzie mamy iść. W sensie, gdzie mamy wątek fabularny, natomiast gdzie mamy eksplorację. Przez co gra nie wpada w taką pułapkę, że gracz w pewnym momencie chce eksplorować, natomiast przypadkowo wpierdziela się do głównego questa.
Natomiast kiedy jest to problematyczne, ponieważ jeżeli już wejdziemy w dalszą linię fabularną, bardzo często nie możemy już wrócić do tego punktu, że zamyka nam się na przykład pół miasta. Dlatego jest to tak ważne, żeby gra dokładnie sygnalizowała, gdzie jest dalej wątek główny, a gdzie jest eksploracja. I głównym celem eksploracji jest zbieranie zasobów. Mianowicie zbieramy kilka rodzajów zasobów. Zbieramy zasoby do craftingu i mamy tutaj, o craftingu będzie później. Zbieramy zasoby do rozwoju naszej postaci i zbieramy zasoby do rozwoju naszej broni. I teraz tak, jeżeli chodzi o rozwój naszej postaci i broni, jest to zazwyczaj w tych samych miejscach. Gra jest tak po prostu zaprojektowana, że te rzeczy są w tych samych miejscach, przez co jak kolejny raz gramy w tą grę, możemy łatwo zapamiętać, gdzie tego szukać. Natomiast cały geniusz jest w drugiej stronie, czyli zasobów do craftingu. I mówimy tu o rzeczach takich jak crafting na przykład apteczek, mołotowów, strzał. Te rzeczy są umieszczone w zależności od tego, ile rzeczy ma gracz. Czyli gra na bieżąco czyta, ile masz przedmiotów. Jeżeli masz bardzo dużo apteczek, gra nie będzie rzucać ci apteczek. Jeżeli masz dużo amunicji, nie będzie ci rzucać amunicji. I co najfajniejsze, jest to tak zrobione, że nawet jak masz, nie wiem, full amunicji do shotguna, bardzo często gra nie będzie ci dać amunicji do innych broni, ponieważ masz dużo do tej jednej. Natomiast gra głównie chce cię trzymać w takim średniaku, ja to nazywam. Bo bardzo rzadko się zdarza, na normalnym poziomie trudności zwyż, że będziemy mieli maks amunicji do czegoś, chyba że bardzo dobrze oszczędzamy. Gra cię zawsze trzyma na, w takim momencie, że jak dojdzie do walki, jesteś w stanie się bronić, natomiast jak dojdzie do jednej walki, jeżeli dojdzie do dwóch z rzędu, prawdopodobnie będą już problemy. I tak samo jest system amunicji rozwiązany. I teraz porozmawiamy więcej o craftingu. Pierw o craftingu broni. Każdą broń, którą znajdujemy, możemy ulepszać. Polega to na tym, że zbieramy śrubki, za te śrubki możemy ulepszać broń. Możemy ulepszać takie rzeczy jak zadawanie obrażeń od broni, celność broni oraz stabilizację broni. Dlaczego ważna jest stabilizacja broni i celność broni? Będzie w dalszej części materiału, ponieważ to też jest trochę bardziej rozbudowane niż zazwyczaj w grach. Natomiast główny geniusz craftingu jest craftowanie przedmiotów takiego użytku, czyli na przykład mołotowów i apteczek. I genialne w tym jest mianowicie jedna rzecz, rzecz. Mianowicie do craftingu apteczki i mołotowa potrzebujemy tych samych zasobów. A jak wcześniej wam powiedziałem, gra dokładnie śledzi, ile mamy zasobów, więc nie da nam skraftować wszystkiego. Przez co mamy co chwilę wybory. Czy lepiej craftować mołotowa, czy lepiej mieć zapasowe leczenie? A dlaczego na przykład mołotow jest fajny? Ponieważ mołotow może walnąć nawet trzech przeciwników naraz ich ubić. A jak dobrze wiemy, przy wprawionej ręce to jest zaoszczędzeniu kilka kul, natomiast przy mniej wprawionej ręce zwykłego casualowego gracza to jest prawdopodobnie zaoszczędzenie całego magazynku. Przez co naprawdę dużo oszczędzamy. Natomiast jeżeli ktoś będzie w nas strzelał i damy rozpętać burzę, no to prawdopodobnie nie będziemy mieli czym się leczyć, przez co narażamy się na szybszego zgona.
I to jest właśnie piękne w tym craftingu, że cały czas mamy wybór i nie wiemy, który wybór będzie lepszy. Bo to wszystko zależy, jak poprowadzimy gameplay i co nam się uda, a co nam się nie uda. I porozmawiamy jeszcze o rozwoju postaci. I tutaj gra wypada najbardziej blado, ponieważ mamy kilka drzewek, natomiast te drzewka są dość trywialne. Mianowicie są tam takie spele jak więcej zdrowia, szybsze skradanie się, dłuższe widzenie przez ściany na większą odległość. No, dość słabo. Mamy kilka takich przydatnych skilli typu używanie noża, kiedy klikacz cię złapie, przez co możemy się uratować, no ale większość skilli to jest typu craftowanie sto procent szybciej. Więc niestety rozwój postaci w tej grze jest najsłabszą jej częścią, ponieważ bardzo dużo tych skilli jest po prostu bezużyteczna. Teraz porozmawiamy o walce. I pierw zacznijmy od systemu skradania się i A I wrogów. Mianowicie system skradania się jest dość podstawowy. Schylamy się, postacie nas wtedy mniej widzą i je po prostu ogłuszamy. I teraz tak. Mamy dwa rodzaje przeciwników w tak dużym zaokrągleniu. Mamy po prostu ludzi i zombie, czy tam w tym wypadku grzyby. I zaczniemy pierw od grzybków. Grzybki są zaprojektowane tak, że ci w wczesnym stadium zarażenia zabijamy jak ludzi. Tylko są trochę bardziej ruchliwi i lepiej nas słyszą. Natomiast ci tych bardziej zarażonych, tak zwanych klikaczy, nie jesteśmy w stanie ogłuszyć. Musimy mieć specjalny przedmiot, mianowicie nóż, który musimy craftować, który starcza na jedno zużycie bez żadnych ulepszeń. Przez co gra zmusza nas do omijania tych, tych postaci, ponieważ musimy zmarnować zasób, żeby móc w ogóle ich ogłuszyć. Przez to gra wymusza na nas inny system skradania się, który nie polega tylko na wyrzynaniu wszystkich sobie wrogów do po kolei. Gra bardzo premiuje to, żeby właśnie nie ogłuszać i nie zabijać wrogów, tylko po prostu przekradać się obok nich. Jej A I wrogów jest tu też zaprojektowane tak, żeby nam w tym przeszkadzać. Mianowicie klikacze słyszą nas nawet, kiedy poruszamy się na kuckach, czego nie słyszą na przykład ludzie, ponieważ klikacze posługują się echolokacją i one nie widzą. Jak będziemy stać przy nim japa w japę, on nas nie zaatakuje, chyba że na nas wpadnie, ponieważ i tak nas nie widzi. Natomiast ludzie. Ludzi możemy ogłuszać za każdym razem, ale też możemy używać na nich noży. Spytać się, po co może-, możemy używać noży, skoro możemy ich ogłuszać za darmo. Bardzo prosto. Użycie noża jest dwukrotnie szybsze, więc jak ktoś nas ma wykryć, no to użycie noża może nas uratować przed, przed tym, że nie zostaniemy wykryci. Natomiast ludzie są bardziej inteligentni. Jeżeli widzą zwłoki, szukają nas. I wystarczy, że jeden typ zauważy jedne zwłoki, poinformuje innych, to wszyscy już będą do końca tego etapu chodzić w podwójnej czujności.
I to jest cały geniusz tego. Do tego jak ogłuszamy takich wrogów, możemy przez chwilę z nimi iść. Po prostu jesteśmy za nimi, trzymamy ich i przystawiamy im broń do skroni. Przez co mamy chwilę czasu, żeby przesunąć tego wroga w inne miejsce, gdzie nie będzie on widoczny. Jeżeli chodzi o system strzelania i otwartej walki, jest zaprojektowany tak, żeby po pierwsze do niej w ogóle najlepiej nie dochodziło, ponieważ system amunicji jest bardzo ograniczony. Natomiast kiedy do niej już dojdzie, ta gra zasługuje na wyróżnienie A I wrogów, ponieważ wrogowie nie stoją za osłonami cały czas, nie atakują na pałę, tylko nas okrążają. Cały czas starają się nas flankować. Im wyższy poziom trudności, tym jest to bardziej zauważalne. Czyli jeżeli wróg zobaczy, że mają dookoła siebie mnóstwo osłon, ty jesteś na środku, to zaczną z lewej i prawej cię flankować, ale nie, że idą bezmyślnie w prawo bądź lewo, tylko cały czas chowając się za osłonami. Do tego są takie elementy genialne zaimplementowane, jak na przykład kiedy słyszą, że skończyła ci się amunicja i przeładowujesz, zaczynają w ciebie raszować. Kiedy zmieniasz broń, zaczynają w ciebie raszować. Kiedy rozwali ci się broń, ponieważ broń biała w tej grze się rozwala, no to zaczynają też w ciebie raszować, przez co nie jest to w ogóle bezmyślna walka. Natomiast walka z zombie polega na tym, że one po prostu dużo szybciej zasuwają. One nie flankują, po prostu biegną przed siebie. Od razu widać, że walczy z bezmyślnymi istotami. Natomiast te bezmyślne istoty są dużo bardziej zabójcze, ponieważ jeżeli mówimy o wcześniej zara-, wczesno zarażonych, no to nie są one zbytnim zagrożeniem, to jest podobne jak walka z ludźmi. Natomiast jeżeli mówimy o tych średnio już zarażonych, czyli o klikaczach, no to one zdejmują cię po prostu na hita. Jak cię złapią, koniec. Co prawda da się potem to ulepszyć, żeby za pomocą noża ucieknąć z tego uścisku, natomiast na początku gry będą cię po prostu one-shotować. Przez co jak widzisz klikacza, który do ciebie biegnie, zaczynasz się stresować. Do tego system strzelania jest zrobiony tak, żeby cię jak to najbardziej utrudniać. Dlaczego? Joel na początku gry bardzo mu się chwieje broń bez ulepszeń. Broń się chwieje, broń czasem nie trafi tam, gdzie celujesz. Jest po prostu robiony taki ala realizm, żeby ci jak najbardziej to strzelanie utrudnić. Co prawda, potem już to się na tyle rozwinie, że strzelanie już będzie normalne. Natomiast na początku, jeżeli, do, jeżeli broń ci się kołysze, do tego czynnik stresu, do tego dopniemy, to prawdopodobnie będziecie bardzo często ginąć, przez co gra was zniechęca do wchodzenia w otwarte konflikty. I też konsekwencja otwartej walki. Konsekwencje są srogie, ponieważ możecie stracić zdrowie, a, a skraftowaliście na przykład wcześniej mołotowa, nie apteczki, więc będziecie popylać przez jakąś część gry po prostu z połową zdrowia na przykład. Nie będziecie już mieli amunicji na kolejną walkę, przez co będziecie zmuszeni się skradać w następnym etapie. Przez co gra premiuje to, że walkę tylko w ostateczności. Tylko. Ponieważ na następne starcie możesz nie mieć już czym walczyć. Czyli po omówieniu tego wszystkiego możemy stwierdzić, że gra głównie zasłynęła a. swoją genialną historią, która była wręcz książkowa, b.
Zasłynęła swoim gameplayem, między innymi A I wrogów, czy zdobywaniem po prostu zaopatrzenia, bo ta gra jest świetnym survivalem. Natomiast o dziwo, w dzisiejszych czasach ta gra jest tak samo dobra, ponieważ jej grafika została odświeżona w najnowszym remasterze, a sama historia i sam gameplay w ogóle się nie zestarzał, ponieważ od samego początku był genialnie zaprojektowany, a po prostu dobre takie rzeczy się nie starzeją. Natomiast jeżeli chcecie mieć pełne spektrum, pełne spojrzenie na serię The Last of Us, to zobaczcie u mnie ten odcinek wyświetlający wam się po prawo, gdzie mówię o The Last of Usie dwa. Zapraszam.